We Wrzesińskim Ośrodku Kultury nic się nie dzieje. Nie podoba się to internautom. Jaki jest powód marazmu? Oficjalnie to problemy kadrowe i letnie remonty. Rozmawiamy o tym z Sebastianem Mazurkiewiczem, dyrektorem WOK-u.
Z dniem dzisiejszym zakończyła pracę pani, która prowadziła sekretariat w Wrzesińskim Ośrodku Kultury, pani Julia Adamczyk, i obecnie sytuacja wygląda tak, że w WOK-u pozostało dwóch pracowników pełnoetatowych, no i dyrektor na 1/4 etatu. Pan Sebastian Ignaszak jest obecnie na urlopie. No i w samym WOK-u została pani sama Marzena, która koordynuje teraz pracę, przygotowuje do prac remontowych. W lipcu i w sierpniu będzie przeprowadzona wymiana całej instalacji elektrycznej, to ze względów bezpieczeństwa, ponieważ już kilka razy były samozapłony zwarcia instalacji, to grozi oczywiście pożarom. Oczywiście tego nie chcemy ponownie przeżywać. I będzie także prowadzony remont całego holu, więc z tego powodu także zastanawialiśmy się z burmistrzem, czy na ten czas ośrodek nie zamknąć. Jednak zdecydowaliśmy, że ponieważ jest więcej sekcji tanecznych, które potrzebują miejsca do działalności, one wewnętrznie będą korzystały z sal wokowskich, jednak dla publiczności ze względów remontów sale będą zamknięte. Z imprez otwartych dla publiczności wrzesińskiej przygotowujemy na ostatni weekend sierpnia. Odbędzie się tutaj we Wrześni festiwal Orkiestr Dętych, na który serdecznie zapraszamy.
Dobiega końca remont poddasza Muzeum Regionalnego, które spłonęło ponad miesiąc temu. Modernizacja całego obiektu potrwa jeszcze kilka miesięcy.
Jak widać, już mamy postawiony nową więźbę dachową, nowe pokrycie dachowe. To było bardzo potrzebne ze względu na zagrożenie zalania budynku, ze względów także konstrukcyjnych. To nakazał powiatowy inspektor budowlany. Obecnie trwają prace administracyjne związane z kosztorysami na dalszą odbudowę i odzyskania pieniędzy. Część transzy, która była od ubezpieczyciela, już została przesłana w wysokości 141 tysięcy. Obecnie trwają rozmowy z Ministerstwem Kultury i z Ministerstwem Finansów o uzupełnienie dalszej kwoty jako dotacji celowej. Zapraszam serdecznie na nowy serwis internetowy Muzeum Regionalnego we Wrześni www.muzeum.wrzesnia.pl.